Słuchajcie, ludziska, wierni fani ORZ-a. On potrzebuje 200 zł od każdego z was, aby się utrzymać, aby robić kolejne filmiki. Kurwa, zrozumcie to. To nie jest tak, że on to za darmo robi. To, że on pokazuje dupę. To, że on sika, kurwa, wszędzie, gdzie się da. On musi płacić mandat.
Pluję do triku.
On każdej nocy dostaje mandat, kurwa.
No, to nie ma tak lekko.
Zrozumcie to. 200 zł to nie jest naprawdę dużo, kurwa. Musicie to
Kurwa, chcecie mój kanał, żeby dali szedł, moi widzowie?
どうもどうも、迷惑な動画やっている orz というものです。今日はすごく面白いも教えてやるんだ。俺のクローゼットの中にが、両親がいるんだ。でも、どうやら両方も死んでいる。 Dzisiaj wam powiem, jak ja, kurwa, orz to największy autorytet mangi anime w Polsce, jak i w Europie, ocenia anime. Dzisiaj poznacie tajemnicę, dlaczego w niektórych kwadracikach obejrzanych anime nie ma oceny. Dlaczego daję takie, a nie inne oceny. Ale zanim to zrobię, chciałbym wam przedstawić też, jak ocenia inna osoba anime, czyli dateyutaka, taki Japończyk, który mieszka w Japonii i pracuje dla Anime Mage, ogląda anime przez 25 lat. No ale on ogląda zawodowo, po prostu, żeby pisać recenzje do magazynów. Dlatego to jest jego praca po prostu, to jest jego praca, dlatego tyle widział, przeczytał. I też na pewno, bo lubi. I tutaj, jak wejdziecie na jego jedno ze 20 tysięcy postów na forach, możecie przeczytać na przykład o Leonardo DiCaprio, he wins Oscar for The Revenant. O, tutaj napisał. Tutaj jest 10 rzeczy, które on ocenia jako elita wśród anime. To jest prawdopodobnie człowiek widział najwięcej anime na świecie. Ja tutaj się to skopiowałem już dla was, specjalnie przygotowałem. Dzisiaj jest to przygotowane, kurwa. 10 rzeczy, które on ocenia. Aha, jeszcze wam nie pokazałem. On ma też swoją stronkę na Daily Mon i udostępnia anime z lat 70., 80., których kurwa nigdzie nie znajdziecie na internecie, oprócz na jego stronie. To są zazwyczaj jego jakieś z prywatnej kolekcji, jakieś tam kurwa chujstwa. O, jak to anime było zjebane, to widziałem o tej Formule 1. <gasps> O pierdolę. No i on w ogóle żyje w takim świecie właśnie. O, Yattaman. <laughs> Jakieś inne chujstwa. To jest jego świat. No i on właśnie tak ocenia impact and industry both the anime and the original manga had. Co? Czyli wpływ na przemysł zarówno anime i mangi, jaki miał oryginał. TV ratings, nie wiem, co znaczy, że co ludzie mówią na ulicy, a on nigdy kurwa nie wychodzi z domu, to jak, tak jak ja? Patrzcie, jak mam ciemno, pomimo, że jest dzień.
Wow, a, światło, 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 światło. No. Kurwa, wszystko się rozjebało. Żeby wam pokazać, kurwa, 200 zł znowu się poszło jebać. TV Ratings in Japan. Drugą rzecz, jaką ocenię, to jest TV Ratings in Japan. To powiedzmy, czy sprzedaż brutto i tak dalej, z tego co widzę. No to powiedzmy, że to ma jakiś sens. How loyal time stay on the source, how to compare to other big name in this genre. Kurwa, jak lojalnie anime zostało do źródła, ale jak anime jest oryginalne, no to w ogóle te czwarty punkt w ogóle ominął trzeci. Nie ma w ogóle sensu. Tak samo w piąty, Seiyu Casting, how many I know by voice, I use the way. No a jak jest nowe seiyu, a nowe seiyu może być bardziej zajebiste niż stare seiyu, przecież to nie jest powiedziane, że tylko kurwa stari wyjadacze muszą być dobrzy. No ale to znowu pokazuje, jak Japonia jest społeczeństwem kastowym. Impact and General Pop Culture Japan the West and in the West. Impact and the Attack Culture and Japan the West. Kurwa, powtarza się jak pojeb. No ale kurwa, to znowu to samo co pierwsze. Więc tam kurwa ten pojeb ocenia. Dobra, już mnie wkurwił. Ósme Music Instrumentation, Merchant 6, dziewiąte i Art Style. Dobra, chuj z nim. Zapomnijcie, że ja w ogóle wam pokazywałem tego gościa. A tak ogólnie to... O, to jest moja lista? A, to jest moja lista już. No to dobrze. Ja go tutaj kurwa bronię. Bo go oskarżają, że to fake. Ale mam tutaj prywatne wiadomości, jak tym piszę i tam mi udowadnia, że to jest jego prawdziwa lista i ja mówię, że bo zadawałem mu takie skomplikowane pytania. Ma niesamowitą wiedzę na temat anime, więc to jest jakiś prawdziwy gość. No i ogólnie teraz jak oceniam anime? Mój system oceniania jest dualistyczny. Pierwszy system, który oceniam, nazywam podstawowy, powiedzmy prime system of voting. I drugi jest to system tagowy, czyli tak jak tutaj na przykład. Zaraz wam wyjaśnię wszystko, o co chodzi. Na przykładzie jakiegoś anime, na przykład Amagami Brilliant Park. Na pewno wiele ludzi widziało to wspaniałe anime. Dałem 10. Ja po prostu nie oceniam anime pod kątem, czy to było komedia, czy magic, tak jak pisze Gendres, tylko kategoryzuję. Robię kategorie, ja mam parę kategorii, w których oceniam właśnie dane anime, tak, a nie inaczej.
I Amagami Brilliant Park jest przedstawicielem pierwszej kategorii, podstawowej kategorii, czyli anime do fapania. Ja to wszystko w opisie napiszę, jakie kategorie ma poszczególne anime. Te anime nazywa się anime do fapania. I używam te anime głównie do fapania. Po prostu dałem 10 na 10, gdyż na 13 odcinków za każdym razem sfapałem się całkowicie. Zrobiłem tak. I zawsze dochodziłem. Dlatego dałem 10 na 10. Dałbym... Dlatego tutaj jest 10 na 10, mogło być 8, minimum 7. Nie daję mniej niż 7. Czyli od 7 do 10. Tyle razy, ile się sfapałem. Czy znudził mi się materiał, bo może mi się jakaś dziewczyna znudzić, ale tutaj było tyle, około takich 5 dziewczyn, przy których ściągałem spodnie, nie? Ściągałem spodnie. No i po prostu poziom, ilość fapu zależało od oceny. Akurat Amagami Brilliant Park, Amuburi Brillanto Parkwa, tak się powinno mówić na te anime, jest też jednocześnie anime tagowy, to jest taki mutant. I tutaj piszę dokładnie, tylko dałem 10. I give 10 cause award, fuck sent so hard. No i to jest wszystko. To jest system tagowy jest tak jakby system opisowym. Ja mówię dokładnie, dlaczego dałem daną ocenę, a nie inną. Czysto jest to kompletne szczapki, kompletnie szczapki. Ansatsu Kyoshi dałem 9, gdyż widzicie, specjal, gdyż a lot of hot girls. I to jest powód, to jest jedyny powód. Wtedy nie ma innej kategorii. Pokażę wam jakieś inne anime, które jest przedstawicielem innej kategorii niż fapanie. No nie przy każdym anime można fapać. Aoharu X Kikanju, czyli coś tam Aoharu, czyli co? Niebieska wiosna i Machine Gun. <laughs> No, dobra. Jak widzicie, no nie ma tu przy czym fapać. Pełno mężczyzn, pełno mężczyzn. Więc dlaczego dałem 8? Czyżbym mało fapał? No nie, to bym dał 7, nie? Teoretycznie, czyli najniższą ocenę. Nie, jest to po prostu inna kategoria anime, które skategoryzowałem. I ta kategoria nazywa się to anime do relaksu w niedzielę. Taka jest kategoria tego anime. Anime do relaksu w niedzielę.
Są to specjalne anime, które wybieram z obecnych sezonów i nawet jeśli to anime wyjdzie we wtorek rano, czy środę wieczorem, czy w poniedziałek, kurwa, czy w niedzielę wieczorem, to te anime oglądam tylko po 16 w niedzielę. I to jest takie anime, to jest takie specjalne anime, które jest wybrane, jest wybrańcem bogów. Odyn je wybiera. No i to są anime, które oglądam i się relaksuję przy nich. Zazwyczaj mnie urzeka klimat, czuję, że relaksuję się. Często ta druga kategoria, czyli anime do relaksu, łączy się z pierwszą kategorią, czyli anime do fapania i robią taki kolaż, taki fuzję, jogo, <laughs> znowu to mówię, już to mówię w którymś filmiku. I jogo taki ni tsugete nara, to sore wa yori goraku ni natte iru. Demo sore wa hitsuyou wa nai desu kedo. No i właśnie to jest tak mniej więcej. No i kurwa i tyle, no. I różne anime mogą tutaj być wybrane. I ja wtedy oczywiście poziom relaksu, bo niekiedy się psuje. Na przykład wybrałem te anime do relaksu i one się z czasem psuje i zmienia się w inną kategorię. Tą kategorię wam przedstawię. Akurat anime do relaksu w niedzielę daje zazwyczaj 8 i to jest minimalna ocena. Mogę dać max, ale daję max 9. Nigdy nie daję 10. Anime do relaksu w niedzielę. Teraz wam pokażę trzecią kategorię oceniania, czyli anime, żeby dodać do listy, żeby podbić listę. Taka kategoria. Ja to wszystko napiszę, jeszcze raz mówię, ja to wszystko napiszę w description, w opisie. Kijitsu. Takim anime na przykład, takie anime dostaje zazwyczaj 7. Ano, Shinichi ni suginakatta, ano, uke rarenai to. No i tutaj właśnie na przykład takim przedstawicielem jest Area no Kishi, czyli Knight of Ari. The Knight in the Ari. Dziwne to przetłumaczyli. Nie lubię sportu ogólnie, ja tylko oglądam baseball i to tylko ligi światowe. Czasami do żartu sobie Makyu jakiś obejrzę w japońskiej lidze. Nic więcej. No i to jest anime, które oglądam tylko po to, żeby zrobić większą listę, żeby mieć dużo dni, dużo obejrzanych, dużo kompletów. Podbijać listę, to jest tylko po to, żeby podbijać listę. Oh yeah, na przykład ty też, kurwa, żeby podbić listę tym Arc X.